No wczoraj wróciłem z Augustowa.
Jak właśnie było na wczasach?
Ale gorąco, tak gorąco, że po prostu nie było można wytrzymać.
I wróci, i wróci do Białegostoku.
Ludzie, a tyle, ka- nie poczekaj, daj mi powiedzieć. Ludzie tak całe te osłabia, osłabiały się, że po prostu karetki non stop jeździły. I tak.
No bo taki upał.
No nic dziwnego. Dzisiaj, dzisiaj by jeszcze chyba,
I mówię, wróciłem.
Tu, a tutaj gadali, że ty w Choroszczy.
chyba nie...
Jakim choroszczem tu?
No Paweł powiedział, że ty w Choroszczy.
A, bo to wymyślają głupoty.
Gdzie to? <laughs> Śmiechu warte.
No. Major ma się dobrze, o, laczki założone, wykąpany, odpoczywa.
Odpoczywa. Niedziela.
Normalnie taka temperatura, że aż w głowie się kręciło.
Gorąco. No a co chcesz?
No, a ty, Andrzej, słyszałem, że ten, byłeś dziś, bo byłem u Krzysztofa rano i tam gaśnicami, chodnik, zostałeś
Tak.
A to, a to...
oskarżony, że to ty. O 23. Ja mówię do Krzyśka, że ja wczoraj cię widziałem, 22, y, mówię druga, 21, 20 gdzieś to było, tak?
No. No.
A on mówi tak. Ja mówię, że w sklepie byliśmy. On mówi, że tak, bo gaśnicę kupowałeś. No.
No i ciekawe, ciekawe co jeszcze wymyśli.
No, to jak to? Popryskałeś czy nie popryskałeś?
No, ja, a po, a po co mi gaśnica? Jeśli ja będę wydawał pieniądze na tego, na, na, na gaśnicę, żeby na knura zrobić przyjemność. No zresztą sam sobie zasłużył na to. Niech teraz sprząta.
Dobrze, będę się znęcać nad tym Krzysztofem.
No będą, będą, no bo on sam do tego dąży.
Wszystkich obraża, jak on się odzywa do ludzi.
Dzisiaj normalnie byłem, porozmawiał, pośmiał się.
No, ale to wiesz, no to normalnie. A za pięć minut będzie znowu krzyk, lament i wyzwanianie tego. No to
Spokojny dzisiaj siedzi, spokojnie. Miał śniadanie zaraz jeść.
Ostatnio jak ja byłem, to było, było chyba pięć osób z Polski, bo przyjeżdżali.
on nakrętkę je.
Jeden 200 zł, to jest zdjęcie całe te, drugi 100 zł, całe te, wyrywa kasę tak od ludzi.
No.
No a czemu? A, a jak do mnie miał pretensje? E, Dlaczego ja wychodzę, robię zdjęcia i pieniędzy nie biorę? Bo ja nie potrzebuję pieniędzy.
Bo ty pracę masz, ja też mam pracę, jak nagrywamy.
Chcą, ale słuchaj, ale słuchaj, ale co chcą widzowie, to sami dadzą.
Oczywiście, że tak, no.
A nie tego, a nie e, wyłudzać e, pieniądze takie jak on. Co mają, to wróciłeś, nie? To ja za tobą obstawałem, e, ty za mną obstawałeś, bo się wydzierał.
No i...
Jak nie na mnie, to się wyżywał na Wojtku. I tak na okrętkę, no to kurde, no to jak tam wytrzymać? No to, to, to nie ma sensu. To nie, niech sobie siedzi sam, niech sam siebie wyzywa teraz. Jakby kupił świnię, to by miał przynajmniej z kim gadać. Bo świnia e, chrząka, on chrząka, to,
O,
to by się dogadali.